Siemanko, witaj w kolejnym zadaniu domowym. Zachęcam Cię do robienia go, a tak naprawdę no musisz robić te zadania, żeby w ogóle rozumieć to wszystko, więc dopóki nie masz zrobionego zadania, to jeszcze nie umiesz, więc koniecznie wykonaj to zadanie, które przed Tobą jest. No i zadanie polega na tym, żeby policzyć teraz sok na osobę, więc y, tworzymy algorytm, czyli start, wyświetla, wyświetla powitanie, no i później liczy wzorem. I ten wzór, wzór wygląda właśnie w ten sposób, że mamy tutaj obliczenia, które są pokazane, nie będę tego tłumaczył. Tu jest przykład, jak, w jaki sposób trzeba użyć ten wzór, no i przykładowe jakieś liczby, które powiedzą Ci, że udało. Siemanko, witaj w kolejnym zadaniu domowym. Zachęcam Cię do robienia go, a tak naprawdę no musisz robić te zadania, żeby w ogóle rozumieć to wszystko, więc dopóki nie masz zrobionego zadania, to jeszcze nie umiesz, więc koniecznie wykonaj to zadanie, które przed Tobą jest. No i zadanie polega na tym, żeby policzyć teraz sok na osobę, więc tworzymy algorytm, czyli start, wyświetla, wyświetla powitanie, no i później liczy wzorem. I ten wzór, wzór wygląda właśnie w ten sposób, że mamy tutaj obliczenia, które są pokazane, nie będę tego tłumaczył. Tu jest przykład, jak, w jaki sposób trzeba użyć ten wzór, no i przykładowe jakieś liczby, które powiedzą Ci, że udało Ci się zrobić to zadanie, bo każda osoba powinna dostać czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt powinno Ci wyjść po podstawieniu tych liczb, które tutaj widzisz i pod ten wzór. Także tutaj zostaje Ci tak naprawdę wprowadzenie tych zmiennych, stworzenie tego wzoru w kodzie, no i wyświetlenie wyniku, który powinien być czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt dla tych konkretnych liczb, które tu widzisz. Więc powodzenia z zadaniem domowym i później zobacz, jak ja to zrobiłem, ale tylko, tylko i wyłącznie porównaj swoje rozwiązanie z moim, a nie od razu przechodź do tego rozwiązania. Więc powodzenia w zadaniu, masz już poprzednie też przykład, jak to można zrobić i powodzenia i do zobaczenia w przykładowym rozwiązaniu. Ci się zrobić to zadanie, bo każda osoba powinna dostać czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt powinno Ci wyjść po podstawieniu tych liczb, które tutaj widzisz i pod ten wzór. Także tutaj zostaje Ci tak naprawdę wprowadzenie tych zmiennych, stworzenie tego wzoru w kodzie, no i wyświetlenie wyniku, który powinien być czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt dla tych konkretnych liczb, które tu widzisz. Więc powodzenia z zadaniem domowym i później zobacz, jak ja to zrobiłem, ale tylko, tylko i wyłącznie porównaj swoje rozwiązanie z moim, a nie od razu przechodź do tego rozwiązania. Więc powodzenia w zadaniu, masz już poprzednie też przykład, jak to można zrobić i powodzenia i do zobaczenia w przykładowym rozwiązaniu.